dwa i pół miliona rodzin w Polsce mieszka obecnie w kamienicach lub domach jednorodzinnych sprzed czasów drugiej wojny światowej. dwanaście milionów Polaków mieszka w blokach z wielkiej płyty. Miliony mieszkań nie są przystosowane do zmian temperatury, jakie mają w Polsce miejsce w ciągu roku. Roczne amplitudy temperatury powietrza, czyli różnice między najwyższą a najniższą temperaturą, powodują, że współczesne budownictwo mieszkaniowe stara się zapewnić komfort cieplny mieszkańców w zmieniających się warunkach. Zimą mieszkanie ma chronić nas przed mrozem, latem mieszkanie stanowi schronienie przed upałami. Co jednak z zasłużonymi, mającymi swoją historię mieszkaniami? Odpowiedzią na amplitudy temperatur jest ocieplenie od wewnątrz w technologii Multipor.
Mamy poddasze, tak? Tutaj mamy, e, tak, mamy, mamy blachę na dachu, mamy małą masę powierzch-, powie-, przegrody, więc e, nagrzewanie się pomieszczenia będzie e, nie tyle istotne przez ścianę czy okna, ile dosyć dużą powierzchnię mamy dachu.
Słoneczko to grzeje i tak czy inaczej będzie.
Lekkie płyty izolacyjne zapewnią nam ciepło podczas mrozów. Jednocześnie nie pozwolą zbyt mocno nagrzewać się ścianom w ciągu upałów. To pierwsza taka inteligentna technologia remontowa. Co najważniejsze, ocieplenie od wewnątrz to technologia bardzo łatwa w zastosowaniu.
Prowadzenie prac przy użyciu najprostszych narzędzi jest bardzo łatwe do wykonania. Może to robić każdy przeciętny użytkownik mieszkania, niezależnie jakie ma wykształcenie.
Ocieplenie od wewnątrz wymaga materiałów, które poprawiają izolację cieplną budynku i będą zapobiegać gromadzeniu wilgoci w ścianach.
Z uwagi na to, że ocieplenia od strony wewnętrznej zwykle powodują, że trochę wilgro-, wilgoci się w ścianie gromadzi. To jest taka specyfika ocieplenia od wewnątrz, natomiast Multipor jest o tyle dobrym materiałem, że to ocieplenie w okresie letnim wysycha, ta ilość wilgoci odparowuje, przechodzi na stronę zewnętrzną przez ścianę kapilarnie przez materiał, ale też odparowuje do wewnątrz.
Dobra izolacja zapobiegnie ucieczce ciepła z mieszkania w mroźne dni i utrudni latem nagrzanie mieszkania gorącym powietrzem z zewnątrz. Dlatego Multipor to idealne rozwiązanie dla wnętrza Twojego mieszkania. Więcej na ocieplenie od wewnątrz kropka p l.